Witajcie kochani. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pokłońmy się przez chwilę wobec tego, który jest źródłem życia. Idziemy do Jezusa. Jezu, od Ciebie chcemy czerpać miłość, bo Ty pokazujesz nam, że źródło miłości jest w Tobie. Prosimy Cię, Jezu, niech ta miłość, która płynie z Twojego przebitego boku, obmywa nas, leczy nas, rozpala nas do tego, abyśmy potrafili kochać, ale nie na miarę swoich możliwości, ale na miarę tego, co Ty nam pokazujesz jako, jako swoją miłość, Jezu. Rozpal nasze serca do tego stopnia, Panie, abyśmy płonęli miłością do Ciebie, a w ten sposób szanowali każdego człowieka bez różnicy, którego stawiasz na drodze naszego życia. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nieustannie musimy, słuchajcie, dotykać tego przykazania, które jest nowym przykazaniem przyniesionym przez Jezusa. Dlaczego? Dlatego, że ciągle mamy problem z tym, żeby kochać. Bardzo często miłość zawężamy do, do tych, których kochać jest nam łatwo. Bo kochać jest nam łatwo tych, którzy są dla nas życzliwi, przyjemni, sympatyczni. Ale Jezus bardzo jasno, mówiąc o swoim przykazaniu, nowym przykazaniu, powiedział, że przecież to samo czynią poganie. Więc czym ma się wyróżniać uczeń Jezusa? Ano właśnie tym, że kocha bezinteresownie, ale także tych, którzy są Jego wrogami. Tych, którzy się z Niego naśmiewają, tych, którzy Go odrzucają, tych, którzy Go czasem bezpodstawnie zupełnie krytykują. Czasem tych, którzy do końca życia będą z Nim walczyć.
Mamy to świetnie pokazane w życiu świętego Ojca Pio, kiedy jeden z kardynałów przez całe jego życie nie wierzył w to, że Ojciec Pio ma autentyczne stygmaty. Notabene przecież w Piśmie Świętym nie ma nigdzie opisanych stygmatów jako konkretnych znaków od Ducha Świętego, podobnie jak i innych znaków, jak bilokacja, lewitacja, translokacja i tak dalej. A pomimo wszystko przecież Pan Bóg może się objawiać jak chce i znaki, które może dawać, może dawać według swojego rozeznania, jeżeli użyjemy antropomorfizmu na określenie tego, co nam daje lub czego nam nie daje. Takiego ludzkiego określenia działania Pana Boga. Więc kiedy Ojciec Pio umierał i ten kardynał niewierzący przez całe jego życie przyjechał do Ojca Pio, usłyszał podziękowanie. Ciekawe, dlatego że Ojciec Pio powiedział, że dzięki temu kardynałowi on osiągnął świętość. Przez to, że musiał się mierzyć z tym wszystkim, co działo się w jego sercu wobec tego kardynała, wobec tego wszystkiego, co przeżywał, kiedy został odsunięty od posługi, kiedy odebrano mu możliwość sprawowania liturgii, kiedy odebrano mu możliwość spowiadania. Nigdy natomiast nie popadł w kary kościelne i to jest ciekawe, że posłuszeństwo w życiu Ojca Pio zwyciężyło. To jest też znak miłości, bo tego właśnie nas uczy Ojciec Pio, chociażby w kontekście posłuszeństwa, że kiedy jestem posłuszny Kościołowi, nawet wtedy, kiedy mój przełożony się myli albo niemoralnie się prowadzi, to wtedy, kiedy jestem posłuszny, wygrywam, dlatego że nie jestem rozliczany z braku posłuszeństwa, tylko ze znaku miłości do Jezusa objawiającego się właśnie w posłuszeństwie. Na marginesie można powiedzieć tylko tyle, że tylko diabeł nie umie być posłuszny. Może wszystko zrobić, może robić cuda, może przybierać postać anioła światłości, ale posłusznym być nie umie. No ale jesteśmy w temacie miłości. Więc jak kochać we współczesnym świecie, aby to była miłość, o którą prosi nas nasz Pan Jezus Chrystus? Słuchajcie, miłość tak naprawdę objawia się w drobiazgach. Wszystko, co uczyniliście jednemu z braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Oczywiście to słowo także jest dla nas rachunkiem sumienia wobec różnych złych rzeczy, które uczyniliśmy.
Ma być dla nas pomocą w tym, żeby wyciągać wnioski i nie popełniać podobnych błędów. Ale ma być także dla nas pomocą w tym, żeby patrzeć, co ja faktycznie mogę zrobić mojemu drugiemu bratu, mojej drugiej siostrze, czy drogiej siostrze, czy drogiemu bratu. Jezus, kiedy mówi o tej miłości, to absolutnie rozszerza ją na każdego człowieka. Dlaczego? Dlatego, że pokazuje uczonemu w piśmie, faryzeuszowi, Samarytanina, tak bardzo znienawidzonego przez tych, którzy uważali, że właściwie jedynie i słusznie interpretują Pismo Święte, jako tego, z którego ma brać wzór. Bardzo mocne porównanie na czasy Jezusa, do tego stopnia przenikające życie uczonego w prawie, że nie był on w stanie nawet wypowiedzieć słowa Samarytanin. Kochać, tak jak mówi Tomasz z Akwinu, przez gesty, znaki, przez uśmiech, przez życzliwość, także przez inne owoce Ducha Świętego. Jak uczyć się tej miłości? Ciągle, nawet jeśli robiłeś to w ostatnim czasie. A będę cię prosił, prosząc siebie o nieustanną weryfikację, na ile wkładając swoje imię w, w list mówiący o tym, czym jest miłość, zastępując swoim imieniem w liście o miłości słowo miłość, dojrzałem do poszczególnych aspektów tej miłości. Więc dzisiaj zrób to ćwiczenie. Weź swoje imię. Katarzyna, Emilia, Krzysztof, Agnieszka. Wstaw to imię zamiast słowa miłość i sprawdź. I zobaczysz, jak dużo usłyszysz w swoim sercu. I nagle będziesz widział jaśniej, będziesz widziała jaśniej, bo trudno to jakoś przychodzi nam, kiedy czytamy o sobie. Rafał cierpliwy jest na pewno, Rafał łaskawy jest. Uhu. Rafał nie zazdrości, nie szuka uznania, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu. I zobaczysz, jak wiele przed tobą, aby kochać.
Kochana siostro, drogi bracie, dzisiaj chcę Cię pobłogosławić na znalezienie, znalezienie w Twoim życiu drogowskazu właśnie w tym hymnie o miłości, który będziesz realizował na poziomie robienia dobrych rzeczy dla innych ludzi. Najtrudniej podobno robi się dobre rzeczy dla tych, którzy są najbliżej nas, bo łatwo się robi coś dobrego dla tych, którzy są gdzieś daleko. Dla tych, którzy nas zranili, dla tych, którzy niejednokrotnie nas odrzucili. Robić coś dobrego, robić coś z miłości, to czasem heroizm. Niech to błogosławieństwo umacnia cię w tej drodze, ale jednocześnie, tak jak było to wczoraj, niech niesie uzdrowienie. Panie, ogłaszam Twoje uzdrowienie nad wszystkimi chorymi, którzy dzisiaj tego filmiku oglądają, w tym momencie, niezależnie kiedy go odtwarzają. Niech w Twoje imię w tych miejscach doświadczą ciepła uzdrowienia. Niech doświadczą poruszenia Ducha Świętego. W Twoje imię modlimy się, tak jak powiedziałeś nam, Jezus, zwracając się Abba, Ojcze, Tatusiu. Na cały ten dzień niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Udało Ci się coś sfilmować?